Zadanie pierwsze. Jak myślisz, na które z poniższych pytań będziemy szukać odpowiedzi na lekcjach fizyki? Punkt A. Dlaczego w zeszły wtorek Kamilowi wystygła herbata? Kto to wie? Może zadzwonił telefon, może musiał wyjść szybko z domu, to na pewno nie jest przedmiot badań fizyki. Punkt B. Jak pomalowany był kubek Kamila? Tym także nie interesują się fizycy. Punkt C. Dlaczego gdy przykryć kubek pokrywką, herbata stygnie wolniej? To ciekawe pytanie, które na pewno może zainteresować młodego fizyka. Kiedy gorąca herbata oddaje ciepło do otoczenia, dochodzi do przekazywania energii poprzez zderzenia cząsteczek. Przykrycie kubka pokrywką wydłuża ten proces. Pokrywka działa jak bariera, opóźniając oddawanie ciepła na zewnątrz i sprawiając, że herbata stygnie wolniej. Gotowe? Zapraszam do dalszej wspólnej nauki.